Dzień dobry, dzień dobry, Magdalena Olejnik z Centrum Mody XXL. Kochani, ja tylko na moment. Klientka poprosiła, żebym zestawiła czerwone, proste spodnie, z prostą nogawką spodnie, kuloty z czarnymi elementami, ponieważ źle się czuje w jasnych kolorach, kiedy tutaj ma w części górnej i chciałaby zobaczyć, jakby to wyglądało, ponieważ zobaczyła na naszej stronie ramoneskę. Chciałaby zaryzykować, kupić sobie pierwszy raz w życiu czerwone spodnie. No więc sobie pomyślałam, że chyba najlepszym rozwiązaniem będzie po prostu pokazać Wam to zestawienie, bo skoro już nagrywam, no to Wam pokażę. Więc moi drodzy, spodnie, prosta nogawka, kuloty zwiewne. Do tego założyłam buty czarne z matowej skóry, więc na szeroką stopę, wysokie podbicie, bardzo wygodne. Na bardzo małym słupeczku, 4 cm, troszeczkę mnie unoszą, ale nadając lekkości, ale jednocześnie nie są wysokie, też bardzo wygodne na co dzień do pracy. No i tutaj świetne połączenie z ramoneską, która ładnie współgra z butami, no i bardzo, bardzo wygodny wariant. Moje drogie, ramoneska, która jak wiecie jest podatna na rozciąganie, świetna, bez podszewki, nie pocisz się w takiej. No i tutaj połączyłam z bluzką, którą pani chciałaby założyć do pracy, albo też na wyjście z koleżanką do kawiarni, ale marzą jej się czerwone spodnie. Więc moje drogie, zestawiłam to w ten sposób, założyłam do tego czarną bluzkę, ale znaczy to nie tunika, bo widzicie, ona nie jest jeszcze taka długa jak tunika, natomiast założyłam taką dłuższą bluzkę, ponieważ otrzymałam pewne wytyczne, czyli że musi być taka, która przykrywa tutaj część dolną brzucha, ponieważ pani jest już po dosyć dużej, dłuży czas po odchudzeniu, ale jednak skóra się nie wchłonęła i ma taki problem, że chciałaby to jednak ukryć. Więc tutaj bluzka, która świetnie przykryje mimo podniesienia rąk, bluzka przykrywa dolne partie brzucha. Więc jeżeli chodzi o spodnie, no to one mają tutaj być numerem 1, no i bluzka, która przykrywa pupę, bo takie były wytyczne. Pamiętajcie, każda klientka ma inne oczekiwania, a my staramy się im sprostać, staramy się spełnić te marzenia, które klientki gdzieś tam w serduchu mają. No i teraz tak, bluzka jest o tyle fajna, że ma rękaw taki do łokcia, czyli te wszystkie tutaj wiszące, to co kiedyś było bicepsem do góry, to co dzisiaj jest na dole, jest ukryte, tak? Nawet jeżeli idziesz do kawiarni czy na jakieś przyjęcie, jest to po prostu fajne, bo to, co jest najszczuplejsze, czyli dolna część ręki, fajnie wygląda, to, co nie trzeba, jest ukryte. No i oczywiście bluzka, która jest bardzo przyjemna, jest to krepa, która jest podatna na to, żeby się troszeczkę poddawała, aczkolwiek jest to tkanina, która zachowuje się jak naturalne wiskozy, czyli jest przewiewna, bardzo przyjemna, bardzo mało się gniecie.
Więc moje drogie, pamiętajcie, że tego typu zestawy można w bardzo łatwy sposób zmienić jednym, dwoma elementami. Teraz założę Wam, żeby Wam pokazać, jak można zmienić ten element, na przykład zmieniając tylko buty na buty w kolorze czerwonym, bo tutaj spodnie mamy w kolorze czerwonym, czyli założę buty w kolorze czerwonym i założę na przykład żakiet w kolorze czerwonym i tak naprawdę spodnie będzie można ubrać już na inną okazję, gdzie na przykład bardziej stosownym byłoby ubranie żakietu, więc albo jest to po prostu inny charakter, gdzie wymagany jest bardziej strój elegancki, oficjalny, więc popatrzcie, wystarczy zmienić tylko jeden element garderoby, czyli po prostu założyć żakiet w innym kolorze. Można buty założyć czerwone, można założyć beżowe, można czarne. To już wszystko zależy od Was. Ja po prostu Wam pokazuję, jak można się bawić, mając w szafie różne elementy garderoby, można je podmieniać, zamieniać i tworzyć właśnie fajne, ciekawe, oryginalne zestawienia. To nie jest powiedziane, że mając większy rozmiar masz się ubierać zawsze na szaro-buro. Możesz naprawdę poszaleć zarówno kolorami, jak i fasonami. Możesz być modna, bo tak naprawdę wszystko zależy od tego, na ile jesteś pomysłowa i na ile będziesz chciała się pobawić w tą modę. Także kochane, jeżeli macie ochotę, to oczywiście zerkajcie na naszą stronę, tam stale dodajemy nowości i jeżeli chcecie takie zestawy oglądać, no to koniecznie zostawcie nam komentarz, że jak najbardziej jesteście za tym, żeby w ten sposób prezentować Wam kolekcję, a my chętnie będziemy Wam przedstawiać różnego rodzaju stylizacje. Pamiętajcie, że wszystkie elementy garderoby macie na naszej stronie, a w komentarzu wklejamy Wam linki do poszczególnych elementów, czyli żakiet, właśnie tutaj ta bluzka, spodnie, kuloty, buty. Wszystkie elementy Wam wklejamy do komentarza, także wystarczy, że sobie przeskrolujecie i będziecie mogły sobie kliknąć. Każdy komentarz będzie osobno, żeby Wam było łatwo i żebyście sobie mogły wejść, poczytać o rozmiarówce, tkaninach. Pod każdym zdjęciem na dole macie tabelę rozmiarową, gdzie macie podane sugerowane wymiary od do. Więc zapraszam Was serdecznie do przejrzenia naszej strony. A póki co, kochani, żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie i czekajcie na kolejne propozycje, jakie przygotowujemy dla Was w Centrum Mody XXL. Trzymajcie się. Hej, hej!